Hej! Dzisiaj zrobimy wytrawne gofry lub placki z szynką i serem. Zaczynajmy! Teraz kroimy szynkę lub kabanosy, albo jak chcecie salami, w takie oto kawałki. Bierzemy miskę i wkładamy do niej te składniki, które pokroiliśmy. Teraz kroimy ser cheddar na takie oto kawałki. To ma być około sto dwadzieścia gram. Teraz wkładamy do, go do miksera i miksujemy. Jak coś, to można go zetrzeć. Jak już mamy, to ustawiamy. Jak już nam taki wyszedł, takie wiórki, to przekładamy go do miski z szynką. Teraz trzeba wymieszać. Gotowe. Teraz do naczynia miksującego wbijamy dwa jajka. I drugie. Teraz dodajemy dwieście trzydzieści gram mąki pszennej, tam gdzie wbiliśmy jajka. I tak to wygląda. Teraz dolewamy trzysta gram mleka do tego samego naczynia. A teraz dolewamy olej. Dokładniej pięćdziesiąt gram. Następnie dosypujemy dziesięć gram cukru. I to jest około jedna łyżka. Teraz wsypujemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Do masy z mąką i jajkami dokładamy jedną łyżeczkę suszonego oregano oraz jedną czwartą łyżeczki pieprzu czarnego mielonego. I jeszcze pół łyżeczki soli. Jeśli ktoś lubi czosnek, dodajemy pół łyżeczki. I to jest czosnek granulowany. Następnie mieszamy. Powinna nam wyjść taka masa. Teraz dodajemy ser i szynkę, które są rozdrobnione. I znowu mieszamy. Teraz przekładamy do miski i rozgrzewamy gofrownicę. Następnie natłuszczamy olejem powierzchnię grzejną gofrownicy. Wystarczy tylko dół. Na roz-, teraz na rozgrzaną gofrownicę nakładamy około dwie trzy łyżki tego ciasta.
O tak. Teraz ją zamykamy. I czekamy około dwie trzy minuty, aż uzyskają złoto-brązowy kolor. I teraz czekamy. Aha, i jeszcze taka fajna informacja. Yy, to te proporcje starczą na około sześć gofrów. I ogólnie jak już wyjmiemy, to powinno nam wyjść o tak. Smacznego! Gdzie on jest? Był bardzo pyszny. Pa! Zachęcam do lajkowania i subskrypcji.